W Toilet Trouble, czyli apokalipsę kibelków!
Przejebane, fuck!
Umarłem.
Myk! Ogólnie rzecz biorąc, to tak, stop, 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 stop,
Nie wiem, o co chodzi w tym trybie.
Stop, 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 stop.
Po prostu mówisz,
stop, stop,
Zasady,
stop, dobra.
stop, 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 stop,
zasady, halo, halo.
Łapiesz
stop,
No, no.
kible i nimi pizgasz.
stop, stop, stop.
Yy, siemanko, z tej strony Admiros, witam wszystkich.
Tak, ogólnie rzecz biorąc, przywitam na początku wszystkich, ze mną jest Marcin, Mati,
Tak.
Ała.
Flarek i Admiros.
Siema.
Siemano.
Ja już się witałem.
A dzisiaj sobie gramy w najlepszy tryb ever, jaki powstał na polskim
Ła.
Ała.
O.
YouTube i Garry's Modzie, czyli Apokalipsa Kibelków, inaczej nazwana też Toilet to Trouble.
Chyba już wiem, o co chodzi w tym trybie. Auć.
I w tym trybie, Mati, było powiedziane, nie robimy nic, a ty agresywnie
No.
Dobra, stójmy, stójmy wszyscy,
się zachowujesz.
O.
stójmy wszyscy.
Stójcie.
No. A, a o
Synek jako pierwszy.
Raz.
co chodzi w tym trybie? W tym trybie chodzi, żeby rzucać się kibelkami i przeżyć!
Okej.
Ła.
Na
Uhu!
Dokładnie.
śmierć i życie!
Mój ulubiony tryb od dzisiaj,
O Boże.
No to jest
kibelki.
Kibelki!
najlepszy tryb ever, nie?
Wow!
Uważajcie na wybuchy!
Gówniany tryb.
Pamiętajcie, kibelkowa apokalipsa! O nie, utknąłem w kibelku! Wow!
O, kurwa.
<laughs>
Wow, jaki tu się
O.
Kto, kto pod koniec odcinka będzie miał
rozpierdziel robi.
Ła.
najwięcej punktów? Na pewno nie Admiros!
Ten zostaje kibelkowym mistrzem, ja chcę zostać, proszę.
Kibelek! Aport!
Ła.
<laughs>
Z tego co widzę, to kibelków się nie opłaca, nie opłaca w ogóle rzucać, tylko beczki.
Tak.
<laughs>
Kibelki się dało rzucać, to jest
Ła.
Ale to jest broń obusieczna
fajnie.
A ja bo jestem
niestety.
Fu!
teletubisiem czerwonym, zapomniałem, że jestem teletubisiem.
Hops, żegnaj.
Nie jesteś teletubisiem.
Jestem, pokażę mi
O nie,
Nie, a
teletubisia.
Hops.
nie!
teraz jesteś.
No i porobałem
To jestem?
Wow.
się.
Teraz tak.
<laughs> Wysadziłem
Ale Bladeusz...
O nie.
się, Akbar!
Fizyka, fizyka mnie zabiła.
Akbar!
O, ale dostałeś w dupę tym kibelkiem.
A mnie dostał kibelek, mnie załatwił. To jest najbardziej emocjonująca gra, jaka
Ła. Tak, wyłączyłem
No właśnie, a wie, ej,
powstała na
nagrywanie.
Hops.
świecie.
słuchajcie, a wiecie, że może was zabić spadający z nieba kibel, nie?
Yeah.
No, może.
Też? O kurde.
Może, może.
Też, tak, to jest, to jest bardzo, to jest jedna z najbardziej krwawych, ten, krwawych gier ever.
Wow, ale ten headshot.
<laughs> Kibelkowa apokalipsa jest
Wow.
Mam płonący kibelek!
najgorszą apokalipsą.
A masz!
Wow, zajebał mi Admiros tego.
Aha!
<laughs> Kibelki!
<laughs> Płonący kibelek, podoba mi się to.
Ale fajnie odlatujecie, jak dostaniecie z tego kibelka.
Hops.
<laughs>
Ała!
Ała.
O, Admiros.
Kibelki!
O, ho, ho.
Ała.
Kibelki!
Ej, zaklinowałem się.
Oczywiście, oczywiście link do tego wspaniałego trybu znajduje się w opisie, bo przecież zawsze dodaję takie rzeczy.
Ała,
<laughs>
Ja, to
Mati!
<laughs>
jest tak zabójcze.
Kibelki! <laughs> Jaka,
Żegnaj!
Ogólnie, ej,
jaka,
Ja pierdziu.
ogólnie można łapać kibel, który leci w ciebie, nie?
<laughs> jaka zabawa na całego. Kibelki! Dobra, idę się ukryć w fort, kibelkowej fortecy.
O, w dupę. No nie!
Ła.
Kibelki zostanę.
Ty gówno.
Ja chcę być mistrzem, kibelków mistrzem.
<laughs>
Kibelków nowy rozdział napiszę. Kibelków. Oh yeah. Tak, tak będzie.
Ała, ale dostałem.
Wejście Bladeusza! Myk!
<laughs>
I ktoś trafiony został.
O, ja...
Hops.
A, zemścił się.
Myk! Jestem mistrzem taktyki, ogólnie rzecz biorąc.
Mam problem, nie mam, nie mam, nie mam żadnego
Uuu.
To zostanie mistrzem kibelków,
wyglądu ani nic.
Co, co?
kibelków.
O nie, dostałem
<laughs> Ale ktoś
Nie, nie jesteś
od
dostał.
Tu, tu,
mistrzem.
Matiego.
tu.
Co mówisz, Flarciu?
Hops.
Nie wiem, chciałbym mieć jakiegoś skina ustawionego, ale chyba nie mam ustawionego
Nie.
Hops.
żadnego.
Jakie
Masz, jesteś...
E,
małego wybuchło.
Kim jestem?
O nie, o nie.
po F trzy się wybiera skina.
No właśnie problem polega na tym, że przez to, że mnie cały czas zabijacie, nie mogę nic zrobić.
O nie, Bloody!
<laughs> Nie jest, że tak powiem, nie jest to łatwe.
Żegnaj! Hops.
Ale cóż, jak to się mówi, taktyka.
Ja cię kręcę. Kto jest na prowadzeniu? Bloody!
Kibelkownia!
Bloody jest na prowadzeniu! Najlepszy kibelkowy król! <laughs> Ale dostałeś, Admiros.
No nie wierzę, Blady, dobry jesteś.
<laughs> No.
Kurwa.
O nie, Admiros, nie możesz tak respić!
Żegnaj! Hops!
Fu! Niech trafiłem.
<laughs> Hops!
Fu! O nie, nie, nie!
Ła, kto mnie zabił?
On chce mnie
Hops!
Admiros.
zabić! Nie rób tego, Admiros!
Żegnaj!
Daj spokój!
<laughs> Poczekaj!
Fu!
Łap kibelek!
Jest!
Wow, jak mnie zabił Bladeusz.
Zwyciężyłem! O nie, nie,
O!
Ja pierdolę, to jest przejebane.
nie, nie, nie! Ostro!
Nie, nie.
Ostro to małe powiedziane.
Ja cię kręcę, zabił,
A co to zachowanie się w basenie?
To jest Kibel Wars, kurwa.
zabiło mnie z nieba. To jest Kibel Wars!
Kibel Wars. Hops!
Najcieka, najlepsza gra ever!
O.
Nie, Mati!
<laughs>
Jak się...
Nie wybuchłeś.
Najlepszy tryb ever! Na świecie nigdy nie powstał lepszy
Kibelkiem mnie rzuciłeś.
Nie chyba.
tryb od Kibel Wars!
Ała, kurwa.
Hops!
Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem w ogóle takich trybów.
<laughs>
Nie wierzę.
O ty, Admirosie.
<laughs> Czuję, że Flarek to chyba nie jest tryb dla ciebie.
Kibel Wars!
Nie, nie jest tryb dla mnie,
<laughs>
O.
poza, poza tym, że wyłączył mi, wyłączył mi się nagrywanie w połowie.
Ała.
O.
O widzisz? Bo to jest
Okej.
No.
bardzo hardkorowy tryb. Mało kto na nim potrafi przytrzymać dłużej
To jest bardzo kibelkowy tryb.
Moment, mam, mam telefon.
niż minutę!
Nie zabijajcie mnie, idę do wody, mam telefon.
Mało kto...
Do wody?
Czekajcie chwilę.
Nabijmy sobie nim punkty.
Mało kto...
<laughs>
Mało kto potrafi wytrzymać dłużej niż minuta! <laughs> Nie mogłem się powstrzymać.
Ła! Flarek. Nie wierzę w to.
<laughs> Jak to się mówi, trudno.
Bla, bla, bla. Ej, skupmy się na Bladim,
<laughs> Kto ma telefon,
Żegnaj!
bo on wygrywa.
ten przegrywa.
Hops!
Zwycięstwo jest nasze, moje w sensie, Admiros!
To wygra! Nie!
<laughs> Ale poleciałeś.
Nie, zwycięstwo jest moje!
<laughs> Myk Matiego!
Kibelki są moje!
No, sam się zabiłem, spoko.
Ah!
O, jak za dawnych dobrych czasów.
Ja muszę wygrać tę wojnę! No
Kibel
No nie.
nie, to jest ojejku!
Wars!
Jak trzymacie beczkę i dostaniecie z kibelka, to się źle kończy.
Kibels! Kibels!
Wiem.
Aha, okej.
Strzeliłem w ciebie.
Kibelki! Admiros, łap mój kibelek!
Żegna... Ła, Bloody, nie!
Jest! Kibels! Siu, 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 siu,
Nie
Jak on biega,
kibels!
wierzę.
on skacze, lata, wszystko z kiblami.
O wy kiblowe skurwysyny, mówiłem nie zabijać.
Ha!
Nikt cię nie zabił,
Mówiłem, kurwa.
<laughs>
to kibelek z powietrza cię załatwił.
Co? No, dokładnie.
No.
Dobra, dobra.
Tak zwany spadający kibelek.
To beczka wybuchająca wpadła do wody.
Ła, jak to boli.
<laughs>
Allah Akbar.
Nie, Mati! Co ja ci zrobiłem?
Ta!
Myślałem, że się przyjaźnimy! Myliłem się!
No tak, ała.
Haha.
No patrz, nie mogę trafić nikogo, no.
Admiros, łap!
Ła! Bloody, nie!
<laughs> Ej, to też jest dobry pomysł.
Kurde, czy w ogóle ciebie da się wyprzedzić? W tych
Auć,
Się da?
kibelkowych
Można, może, można
ale mega.
killsach?
złapać. Czy masz Physic Guna?
Ła.
Możesz złapać, jak do ciebie leci.
To jest prawie nie do wykonania.
Myk, co nie Kibels Wars.
Uuu, Admiros.
Kibels.
Fuck, fuck.
Myk, myk tutaj kogoś tam. Myk Marcina.
Marcin.
Ała.
<laughs> Łap, Admiros.
Ja tam na Matiego poluję.
Ale mi dobrze idzie, to jest kibelkowa wojna, w której Bladeusz jest najlepszym
No patrz.
No nie.
kibelkowym królem.
Tu się za szybko wszystko dzieje.
Myk, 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 myk.
No o to chodzi właśnie.
No bo to jest gra akcji, jak to się
<coughs>
A wyobraź sobie,
Ała.
mówi.
tak by było dwadzieścia osób.
No domyślam się,
<laughs> Do
Ła, nie.
że to by się źle
kibli nie
Kibelkowy
skończyło.
starczyło.
król. Ki o nie, Admiros.
Byłaby taka rozpizda.
Jeb.
A nie, to Marcin, Marcin, łap
To ja.
Ała.
kibelek.
Ała, kurwa.
<laughs> Łap kibelek.
Złapałem.
Ała! Flarek, cicho.
No nie
A ty kurwa
Kibelki
wierzę w to.
apteczkę!
dominują świat.
Ła.
Jak ja się zaklinowałem...
Au,
Dobra, już się
Ała.
ale tu prowadzenie teraz miałem dobre, takie miałem ratio, w sensie miałem takie
odklinowałem. Ło. No nie.
Nie.
combo tysiąc razy lepiej, co nie? Może to jest taki gra na celność, że trzeba po prostu celować.
Ła, no jak, jak... No właśnie strasznie cenusz.
Może my za szybko gramy. <laughs>
Tak, jasne.
Nie, no.
To jest gra, gdzie trzeba kampić.
To Admiros zrobił się na...
<laughs>
No tak.
Kibelkowe wojna!
Kibelki z całego świata!
Bang!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Bić Admiroska!
Nie, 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 nie!
Który mnie zblokował?
Hops.
Który tam wyszedł?
Ja cię kręcę, ale hardcore, co nie?
Hops. Wow!
Myk!
Dostał,
Flarek.
Wybuchającą beczką szczęścia!
dostał kibel.
Ja cię kręcę, ale
Żegnaj, Bloody. Oj.
O, Admirosek.
oberwałem. Ale nadal Admiros jest na
<laughs>
No.
drugim miejscu. Nie ma szans z Bladeuszem!
Nie, już się nie wyprzedzę, nie ma szans, masz trzydzieści sześć punktów.
Kibelkowy król!
Ała, ale dostałem.
Nie.
Jest tylko jeden!
No, ten.
Ja to skończę, ja będę ostatni.
Tak?
No ja ile mam punktów?
Tu, tu, tu.
trzydzieści
Kibelkowy
Więcej niż ja.
jeden.
król!
No.
Tu, tu, tu. Mati łap piłkę!
O nie.
<laughs> Łap kibelek!
No nie!
Okej.
Tak jak w domu, jak to się mówi!
Co?
<laughs> Tak jak w domu!
Coś na tronie.
Ała, Bladi mi zajebał.
<laughs> To jest tak jak w domu!
Auć.
To jest jak w
Ła,
A ty.
domu u
kurwa.
To.
Matiego!
To był tylko, to był tylko granat.
<coughs> Jak u Matiego? Dlaczego jak u Matiego?
A co u ciebie, Admiros?
No u mnie też tak jest, taka zabawa.
Dobrze, to też jest jak u Admiroska!
To masz fajnie.
<laughs>
<laughs> Fajnie masz na chacie, jak to się mówi.
A, fuck, zaciąłem się.
Czy jest to jakiś czas do końca
Ach.
Ała.
rundy, czy cokolwiek?
Yy, czekamy do flagów, nie?
No właśnie nie wiem.
<laughs> Co? To czekamy, to tak, możemy usta- ustalić, że gramy na przykład do ilu?
Do pięćdziesięciu?
Do stówy.
Do pięćdziesięciu!
Do stówy?
Możemy grać do pięćdziesięciu, dobra, do pięćdziesięciu gramy.
W sumie do pięćdziesięciu to tak...
I potem robimy restarcik mały.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Auć.
Ej, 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 strike? O fuck.
O kurwa, beczki, Armagedon beczkowy!
O nie, Armagedon beczkowy się...
Ej, strike?
O nie, ukryjcie dupcie!
Fuck! Armagedon beczkowy!
Nie!
Do wody, szybko!
Nie!
Nie wierzę w to.
Szybko do wody! Do wody!
Lepiej nie wstawać. Mój trup do...
Co tu się wyprawia?
O.
Ja pierdolę, to...
Jezus Maria.
Co się stało z moim trupem?
<laughs> Szybko!
<laughs>
Ukryć się w wodzie!
To chyba już był koniec.
Nie, to nie jest koniec. To jest dopiero początek.
Ej, w wodzie musisz się ukryć!
Właśnie widzę, cześć Bloody.
Już? Dobra, koniec.
Okej, można wyłazić.
Cześć ten. Skończyło się, ale to było wesołe, co nie?
Co to za Armagedon?
Fajny,
Ła.
To!
fajny jest kiblowy Armagedon.
<laughs> Ale cię załatwiłem.
No.
Żegnaj.
Dostałeś... Dostałeś granatem w twarz.
Nie, ja, ja przechwyciłem, przechwyciłem i aż ciebie
A.
Kurde.
uderzyłem. W twarz.
Bo można przechwy- przechwytywać.
No. Admiros, przykro mi! To twój koniec!
Jak ja tu zginął? Nie, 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 nie.
Płonący kibelek śmierci!
Fuck.
Au.
Uuu.
Dobrze, że nim nie oberwałem.
Ła, kurwa!
Uuu. Kibeleks!
Nie, no nie mógł kibelka.
Kibeleks!
A.
Kibeleks!
Ła, no jak? No przecież strzeliłem, no.
Myk, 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 kibelkiem! A to nieźle,
<laughs>
Strzeliłem.
Admirosku.
Przechwyciłem go, wiesz?
Myk kibelkiem! Jak za starych dobrych lat.
Ło!
Myk!
To jest najlepsza gra ever.
I myk, kibelek!
Ła, sam się zabiłem, no nie.
Ła, to nie mówię Marcin.
Myk w Admiroska!
Ale to w ogóle się ich prawie nie da złapać, tych kibelków.
Oła. No.
Da się.
Nie da się złapać to u ciebie w domu chyba.
Uuu.
No, też, też, zgadza się.
<laughs> Na przykład Mati łapie zawsze u siebie kibelki i nie ma swojego problemu.
No nie. No Admiros najwięcej przyjął kibelków.
Ad... Ja! Jest, prawie
Ała.
Wychodzi na to, że tak.
zwycięstwo.
Pro, ej, fajnie, zabij mnie pro.
Marcin na drugim miejscu. Ale ja...
Ale to wystarczy się nie respić przez chwilę i też możesz nafarmić sobie.
No.
Jak nafarmić? Przecież liczą się kile.
Znaczy no...
No nie.
Właśnie, killer.
No tak, ale wiesz, jak masz dużo zginięć, to też nie jest fajnie.
No ale zginięcie nie mają to znaczenia, bo liczą się skille, kile.
To.
No niech ci będzie.
Myk, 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 myk.
Nie, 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 nie.
Tylko że jak ja co chwilę się baguję, nie mogę wyjść z kibelków.
O, utopiłem się.
Widocznie jesteś, nie jesteś kibelkowym
Ła, Marcin.
Co?
królem. I jeszcze tylko trzy fragi Bladeusza i będę władał tym światem!
Jestem, zawsze będę. Bladi, brakuje tutaj chyba na twojego spraya, wiesz, na ścianie.
No.
A, faktycznie, dobrze, że przypomniałeś mi.
To będzie y, idealne zwieńczenie tej, tej serii
Jest Admiros! Admiros na kiblu?
To, to nie, nie.
kibelkowej.
Kurde,
Admiros na kiblu!
Tak, ja na kibelku.
zakrwawione!
Stałem.
Gdzie? Gdzie on jest?
<coughs> Musisz, Bladi, w innym miejscu postawić kibelek.
Jest Admiros na kiblu! Stójcie, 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 nie zabijajcie się przez chwilę!
O, no i kto jest kibelkowym królem?
Stójcie! Stójcie, nie zabijajcie się!
Masz tu dowód!
Chodźcie, chodźcie po zdjęcie, chodźcie po zdjęcie.
Oła.
Wąsą, beczką, chodźcie popatrzeć. No, kurwa, chodźcie.
Ej, no Mati, to było niehonorowe!
No Mati! No chodźcie popatrzeć, no, nie zabijajmy się chwilę.
Tak się nie robi!
Nie ma.
Nie zabijajmy się chwilę. No czekajcie, bo chcę popatrzeć. Chodźcie, patrzcie, oto Admiros na kiblu, spójrzcie. Tu, o, siedzi.
Tak, to jestem ja.
Sra.
To było
Pokaż.
To nie ja.
niehonorowe i w ten oto
<laughs>
To nie ja.
sposób osiągnąłem pięćdziesiąt kili i zwyciężyłem!
No.
No nieźle.
Juhu!
W niego się w ogóle trafić nie da.
To co, jakiś restarcik robimy?
Kurwa.
Bo robi bany hopy pewnie.
A jest, a jest i na ten plansza?
No.
Jest, ale to inna plansza, to na inny odcinek.
Nie. Może być na ten.
No, tak będzie. Nie, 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 tak będzie. Inny odcinek, inny, inna mapa, inny
O, ale się z Flarkiem
Patrz.
odcinek, co nie?
wymieniliśmy.
Dobra, proponuję mały restarcik.
No nieźle. To restarcik.
Dobra.
Uuu.
To mi się podoba.
Dostał.
No,
Fajna gra, co?
Restarcik.
jak to się mówi,
O fuck.
O Jezu.
najlepszy tryb na polskim YouTube.
Ej, ale to jest zapomniany tryb, że nie zapomnieliśmy na długi, długi czas.
<laughs>
No, to mega zapomniany tryb.
Kiedyś był... Że te odcinki to były też na samym początku twojej Blady, jak jeszcze byłeś nieznany w ogóle.
Mhm. W ogóle jak, a jakieś jeszcze mamy zapomniane tryby, czy już nie ma takich?
A nie wiem.
O, dzięki, dzięki Marcin.
No spoko. A nie, to Marcin cię zabił.
Spoko.
A rzuciłem w ciebie beczkę i nie zginąłeś, dziwne.
Dobra, czas na drugą rundę. Tym razem
Ała.
No.
zagrajmy może do ilu? Do trzydziestu, żeby było e, szybciej. Mecz do trzydziestu. Kto zwycięży, kto uratuje honor kibelkowy, kto zostanie kibelkowym królem?
Fuck.
Nie kibelkowy król, tylko kibelkowy baron.
He?
No nie.
Kibelkowy baron.
Yeah.
Kto zostanie kibelkowym baronem? Czy to będzie znowu Bladeusz? Myślę, że tak, ponieważ nikt nie ma takiego cela jak Bladeusz.
Fuck. <coughs>
Bladeusz Pogromca!
Strany baron. No.
Matiów i innych admirosków.
O nie.
Ale oberwałem, co nie?
Ała.
No.
O to ode mnie.
A.
Dobrze jest. Bladeusz już na prowadzeniu!
Nie, ode mnie.
Już na prowadzeniu! O kurde, ale tu się zrobiło.
Patrz, co tu się dzieje.
Ała.
Klimatycznie.
Powiem wam jedno.
Ja prowadzę.
Madamaga! I myk!
Madama.
I myk!
Zablokowałem się, fuck.
I myk Matiego! Mati, wracaj tu! <laughs>
Giń! Kurde, nie mogę go trafić.
No nie.
Czy w ogóle... Blady, nie ruszaj się przez chwilę. Proszę.
Nie.
Nie trafisz mnie nigdy! Urodziłem się! Nie wiem, czy wiesz, jak byłem mały, to wpadłem do kibelka!
Ojej, nie przyznawaj
No ja też tak się akurat
<laughs> Od tego
się lepiej.
składa.
momentu jestem baret kibelkowym baronem!
Nie.
No.
No właśnie widzę. Tylko że Marcin wygrywa.
Marcin? No bo jeszcze Marcin dajemy mu fory po prostu.
A to jest chuj. Okej.
<laughs> Patrz już, jakie combo.
Ała, tak mi zajebał.
Jaki ten tu, wiesz, double kill.
Kurde.
Zaraz będzie multi kill. Tam co tam jest dalej? Co jest po
No nie,
Multi?
multi?
nie, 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 nie.
Co jest po multi kill killu?
Multi?
Overkill.
Nie wiem jak to będzie.
Ultra overkill.
Somebody stop him.
Nie wiem co tam będzie.
No.
Flarek się zabił.
O, myk, myk,
O, ja się zaklinowałem.
O, ja też się zablokowałem.
kibelkiem.
Jak nagle
O,
No,
dostałem, ale
trafiony, headshot.
dzięki, Mati.
Marcin, Marcin wygrywa tym razem.
Fuck.
Marcin, nie spodziewałem się tego po
Marcin jest
Nie.
tobie.
dobry.
No.
No.
Marcin to jakiś tutaj prosem jest kibelkowym.
Kurde.
No ku...
O kurwa.
KIBELKOWY baron, ale was pokonałem teraz.
Admiros, gdzie ty byłeś?
<laughs>
Łoho, hops.
Nie.
Aha, Mati, nie ze mną te numery. Gin.
Aaaa!
Myk, myk!
Marcin.
No
Ale ci
Hops, hops.
co?
dostałem prosto w
Odczep się ode mnie. Ja jestem najsłabszy
Zabiłeś Luigi'ego.
mordę.
tutaj.
No co?
No.
I w Matiego, i w...
Już znam.
I w...
A!
Nie możesz mi tak w dupę
dostałem od sufitu.
Hops!
kibelkiem bić.
Samobójstwo!
I myk na drugą stronę.
Ała.
Jaki double kill, ja cię kręcę. I myk w Admiroska.
<laughs> Nie trafisz we mnie!
Ała.
Hops, hops, hop, bany
Trafię w ciebie.
O kurde.
hopy! Bany hopy! Hops, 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 hops.
Myk, a trafiony, załatwiony, jak to się
No nie!
Nie, nie.
mówi. Jaki multikill, ja cię kręcę. I znowu w Admiroska.
No nie, no Bloody!
Ja, ale ja, ale kombo mam.
No nie. Nie, nie, nie.
Pogrom zrobiłem. I myk w Admiroska, i myk.
No kurwa, nic nie mogę złapać.
I myk
To już się nie robi zabawne.
Ja cię kręcę.
Bladiego.
Ale zrobiłem za pierwszym razem kombo. To było kombo chyba życia. Naprawdę, chyba życia kombo. Tak jakby ogólnie stwierdzić. Ale pokazałem, gdzie raki zimują. I myk.
No kurwa, łap, łap ten kibel.
No i myk, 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 myk w
Fuck, znowu zginąłem.
A,
Uuu, double kill.
Admiroska.
ta gra mi w ogóle nie idzie.
Jest! Ale mega ten, ale mega emocjonująca gra.
Mi też coś cienko.
Mówisz, Admiros?
I co?
No nie.
Wy mówiliście, że nie ma ciekawych trybów w Garry's Modzie?
No.
No to się myliliście, są najlepsze tryby w Garry's Modzie.
No co? Zrespiłem się i dostałem od flarka przypadkiem.
I to jest właśnie ten jeden najlepszy. Jak to się mówi, strzelać z kibelków!
No nie.
Strzelać z kibelków!
Próbuję, ale to coś...
I myk w Admiroska!
Ale gówniana to!
No wziąłeś się, wziąłeś się na najsłabszego.
Ja po prostu lubię w Admiroskiem się bawić.
<laughs> Kurwa, dostałem z fizyka.
Admirosek tak jest słodkim piesełem, którego trafia się słodko.
Nie.
Tak.
Ale cię zabiłem, super.
<laughs> Jasne.
Ja!
Ła.
Po
No
Pół.
śmierci zabiłem, dobrze.
nie. Nie, Admiros gówniana sprawa to jest.
Auć.
Auć, ja też dostałem od, od tego, od sufitu.
No nie, to zrespiłem się, od razu zginąłem.
No,
Uwielbiam
Czasami się tak
no.
takie akcje.
zdarza. Patrz, gdzie się respisz ten, Admirosku. Myk. O nie, Siri chce mnie dorwać. Szybko, kibelek!
Nie.
Kibelek!
Pararos.
No
Ała, kurwa.
I myk w Admiroska.
musiałem.
Ale zrobił to Unix. Nazywam to Unix.
Hops.
Fuck.
O.
Unix.
Nie.
I nie wyszło.
No i Marcin znowu na prowadzeniu chyba.
A miałem dobry... Dobra.
Prawie.
Co mówisz?
Nie, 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 nie. Nie, boję się.
Kurde, Bloody, nie ruszaj się tak.
Myk, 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 myk.
Uuu, du.
Dobra, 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 muszę się skupić. Jak się nie skupiam, to mi nie idzie. Myk!
Mati.
O.
Nie, tylko nie Admirosek, tylko nie on! On jest potężny!
Giń!
Admiros, nie!
Giń!
Łapcie, kurwa, kible. Łapaj kibla.
No nie wierzę.
Nie! Uff, przynajmniej nie
Łapaj kibelka, łapaj
Ała.
<laughs> My tu
załatwił mnie Admirosek.
kibelka.
walczyliśmy na śmierć i życie.
Ja też złapałem kibel.
Łapaj kibelka. O, fuck, nie łap. Łap.
Jest!
No.
Ale flarka załatwiłem.
Łapcie kibelek. Hops. <laughs>
Dobra, czas na kibelkowe zagładę!
Ło.
Łap.
Mati!
Jestem ostatni.
Zapłacić musisz za ten kibelek, który wymontowałeś mi, kiedy byłeś mały!
Chyba ci się zabiło.
<laughs>
<laughs> Chyba ci się go zabiło.
Zamont- wymontowałeś mi, kiedy byłeś mały?
Takie bez sensu trochę, ale dobra.
<coughs>
No,
A
No bo byłem mały i
bo,
ja Admiros to było nie
taką klasę.
bo ten...
fair, byłem zablokowany.
Wiesz, on był mały, przyszedł do niego i
Bo Mati kiedy był mały, wymontował mi
Wow.
zabrał mu kibelek.
kibelek. I dzisiaj zapłaci mi za to.
<coughs> Idealnie.
Bo ja jeszcze muszę wygrać.
No, mówiłem ci, zostaw ten kibelek, bo to jest mój.
A!
A ty mi go ukradłeś. Zapłacisz mi za to. Jeszcze tylko trzy fragi i
No nie, no nie,
Fuck.
wygrywam.
nie, jeszcze dziewięć, jeszcze dziewięć, jeszcze dziewięć.
Ile? Trzy fragi? What the fuck?
To dwie.
Może przestań na chwilę zabijać, żebyśmy mogli...
Kibelek! Jak to się mówi?
O.
Kibelek!
No nie, dobra.
Dobra, ostatni frag to będzie Admiros.
Nie ostatni.
Admiros!
Nie!
Dajcie mi.
Hops!
O, żyjesz, dobrze.
Nie! Fuck.
Ostatni frag, jaki zrobię.
Ale spadłem nagle tej.
Dobra, to ja się chowam! Teraz! Bijcie Bladiego!
Żegnaj, Admirosku! Poczekaj, poczekaj.
Już wygrał.
Co?
Stój! Nie! Obdobił się! Admiros, walcz jak tchórz! Jak prawdziwy wojownik! Jak w
Nie.
Nie, to ty walcz jak prawdziwy wojownik.
napisach przystało! Myk! Jest!
Fuck you.
Druzgocące zwycięstwo!
Ale nie byłem ostatni, jest dobrze, nie byłem ostatni.
Nie. Nie.
No. Uff, ale dobrze
Brakło mi czterech.
No i tam ja byłem ostatni, w sumie jolo.
poszło. No dobra, wydaje mi się, że tym optymistycznym akcentem
Umarłem.
A powiedz mi, Bloody, bo tu można chyba robić to, żeby te Armagedony były częściej, to mi się wydaje.
możemy zakończyć. Co?
Gdzieś można to chyba ustawić.
Nie wiem, czy da się ustawić, szczerze mówiąc. Ja nie, nie mam takiej opcji.
Hmm.
W każdym razie, jak to się mówi, elo elo.
Nie wiem, czy tak warto.
Bye bye.
Elo, elo.